No dokładnie. Przepełnione jakąś tam teologią nigdy nie będzie doskonałe. Życzymy dobrej kawy i dobrego śniadania.
We were young, running from all things at once, without.
Cześć, witajcie, a nawet szczęść Boże w dzisiejszym odcinku PaToKato. Dzisiaj PaToKato będzie się nazywało Śniadanie ze Słowem i to będzie też śniadanie z księdzem Arturem. Dzień dobry.
Szczęść Boże, dzień dobry, bardzo mi przyjemnie.
Ksiądz Artur więc od razu weźmie na warsztat słowo, tu nam pięknie przeczyta, a później zaczniemy rozważać to słowo. Jak to, żeby je skonsumować właśnie z tym śniadankiem naszym.
A więc wsłuchajmy się, żebyśmy wiedzieli, co dzisiaj jemy. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. Gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych.
I to ja mam całkowicie inaczej to jakoś zapisane.
Ja też mam inaczej, bo ja mam staro, starotestamentalne takie tłumaczenie i tam jest sześć dni później wziął Jezus i tak dalej.
A ja po sześciu dniach Jezus zabrał ze sobą Piotra, Jakuba, ale to chyba...
Tak, tylko Ewangelia, perykopy ewangeliczne, te, które mamy, mamy udostępnione w internecie, czy które są w lekcjonarzach, one są lekko okrojone, tak? Bez, bez niektórych słów, tak? Bo chodzi o samą treść przekazywania tej informacji, którą Jezus przekazuje, tak? No nie będziemy wracać do szczegółów, że sześć, po sześciu dniach, bo jeżeli będziemy mówić po sześciu dniach, to musimy się cofnąć z kontekstem, tak? Po jakich? Od czego sześć dni?
Czyli, czyli rozumiem, że...
Od czego sześć dni?
Czyli rozumiem, że teraz w Ewangelii, w tych wszystkich czytaniach w niedzielę, to też jest tak zrobione jak z telewizją najnowszą. No to już, to już nie są przekazywane informacje, tylko to jest jakiś przekaz już ucięty, żeby już było wiadomo, co ma ktoś rozumieć.
Ogólnie przekazuje się nieprawdę, tylko przekazuje się opinię.
No tak jest, opinia.
Znaczy na pewno w Ewangelii dzisiejszej widzimy kilka kontekstów. Pierwszy kontekst to jest samego wybrania trzech apostołów, chyba tych najważniejszych, którzy byli przy Jezusie, i zaproszenia ich na górę wysoką. Później mamy ten kontekst przemienienia się Pana Jezusa i stanięcia w bieli, w jasności. I mamy ten kontekst apostołów później, którzy nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić, nie, nie wiedzą, jak mają na to zareagować. I w końcu mamy rozmowę Jezusa z apostołami, w której Jezus mówi, że żeby nie mówili o tym, co widzieli, dopóki pewne wydarzenia się nie staną, a oni w tym czasie zaczęli rozmyślać o tym, co to jest właśnie to zmartwychwstanie, tak? Czyli mamy takie ubrane...
To mi, mi od razu się rzuca co innego. Mi od razu się rzuca to, że tam jest Jakub. Znaczy Jakub, nie uważam, że to jest jakoś tak mm, biblijnie ta ważna osoba.
A dlaczego nie?
A tutaj ksiądz mówi, że, że to jest ta trójka najważniejszych apostołów. Że to jest jeszcze mniejsza ta warstwa z tych dwunastu.
My wiemy, że już dwunastu było wybranych, ale wiemy też, w późniejszym kontekście też to wyjdzie, tak? Że Jakub był kuzynem Pana Jezusa i to dosyć bliskim, tak? Gdzie w Ogrójcu też będzie Jakub, Jan i Piotr, tak? To są te trzy postacie, które, wokół których no, jest rozwiana jakaś tam nierozwiana tajemnica, gdzie, gdzie ci apostołowie są, są bardzo blisko Pana Jezusa, tak? Jan wiemy, że był ulubionym uczniem Pana Jezusa, tak? Że był najbliżej. Obraz, obraz Ostatniej Wieczerzy to pokazuje, że Jan opiera się na piersi Pana Jezusa, czyli, czyli była jakaś taka pozytywna chemia między nimi, przyjacielska, braterska. Piotr, który był opoką, to w ostatnich dniach w Ewangelii bardzo mocno wybrzmiewało, szczególnie, szczególnie w czwartek, kiedy obchodziliśmy święto, Bazy- święto katedry świętego Piotra Apostoła, gdzie, gdzie Piotr wyznał wiarę w mesjanizm Pana Jezusa. No i jest, i jest Jakub, który jest kuzynem.
I objawiły mu to
Objawił mu sam Bóg, tak?
Bóg.
Nie ciało i krew, tylko sam Bóg.
No właśnie.
I, i tutaj chodzi o ten charakter mesjański.
Zaczynając taki temat albo o mesjanizmie, albo o objawieniu, no to mi się wydaje, że to można taki monograf na studiach spokojnie. Taki.
<laughs> Można poprowadzić.
<laughs> Więc to mi się wydaje tak...
Można.
Wszystko jest, wszystko tak jak na, podczas kazania, jest wszystko w całości i wszystko szczątkowe tak naprawdę.
Ale żeby...
Chce się jakby cokolwiek powiedzieć, ale wiadomo, że to nigdy się nie da wszystkiego.
I wszystko. Wszystkiego nigdy nie powiemy, ale też wiemy dobrze, że ta wielowątkowość Ewangelii, tak, i, i sam przekaz tego, tej sytuacji, w której się znajdujemy z Jezusem w, w tym, na tej górze Tabor, jest bardzo silny i bardzo mocny, tak? To miało utwierdzić apostołów w tym, w jaką rzeczywistość wchodzą, co za chwilę ich będzie spotykać, tak? Pan Jezus kolejny raz, oprócz cudów, które się działy, oprócz tych wydarzeń, w których oni uczestniczyli, to od samego wyboru tych dwunastu apostołów, bo to było w niedalekim kontekście od wybrania, tak? Zaczyna się dziać coś szczególnego, tak?
Znaczy,
Jezus zaczyna coś szczególnego pokazywać.
znaczy mi się wydaje tak osobiście, że wszystkie cuda Jezusa Były związane z takim życiem doczesnym. A to przemienienie to było już związane bardziej z życiem, z życiem po zmartwychwstaniu Jezusa. Że On się objawił taki, jaki będzie po zmartwychwstaniu, jaki po zmartwychwstaniu będzie człowiek już po ponownym, powtórnym przyjściu. I tutaj gdzieś jest to pokazanie takiego życia już w wieczności, kiedy już będzie nowe Jeruzalem, nowa ziemia.
Sam fakt, sam fakt tych dwóch postaci, które były z Jezusem, tak? Które się ukazały, o których słyszeliśmy, że to był Mojżesz i Eliasz. I to zdziwienie apostołów, że zobaczyli ich żyjących, gdzie oni już dawno odeszli, bo to było setki lat przed Jezusem, tak? I, i oni ich widzą i wpadają w takie...
Mnie to najbardziej ciekawi, jak oni ich poznają. <laughs>
<laughs> Też nie wiem, <laughs> też nie wiem, <laughs> też nie wiem. Wiesz, no nie znamy tego, czy oni się przedstawili, czy się nie przedstawili, jak te rozmowy wyglądały, jak wtedy wyglądało obrazowanie tych postaci, tak? Po czym, czy mieli jakieś cechy charakterystyczne, z czym byli pokazywani, tak? Eliasz miał płaszcz, nie wiem, Mojżesz, Mojżesz prawo, tablicę, coś.
Prawo.
Także, także pewnie to było jakieś tam sugestywne takie, tak? Działające na wyobraźnię, że oni odczytali to, co odczytali. Jest Mojżesz, jest Eliasz. No i ta konsternacja apostołów, to zdziwienie, ten szok, zobaczyli postacie po zmartwychwstaniu, właściwie po, po śmierci. Nie wiemy, czy już były zmartwych, czy już zmartwychwstały, czy nie, ale ta rzeczywistość po śmierci okazała się żywa, tak? Nie, nie była martwa, była żywa, czyli możemy mówić o zmartwychwstaniu, o tym, że, że jest życie po śmierci. I tutaj, tutaj patrząc na, te, na tych apostołów i ich zdziwienie, ich zszokowanie, kiedy doświadczamy rzeczywistości niebieskiej, rzeczywistości duchowej w realnym świecie, to tak jak po dobrych rekolekcjach, przepełniamy się, jesteśmy napełnieni Duchem Świętym i coś byśmy zrobili. Jak coś nas zachwyci, to coś byśmy zrobili z tym, tak? Jeżeli doznamy miłości Pana Boga, to coś byśmy chcieli z tą miłością zrobić. Jeżeli się nawracamy, dostajemy od Pana Boga przebaczenie, to zaraz przychodzi na myśl, że coś musimy z tym zrobić, tak? Że to nie może się zatrzymać na samej tylko informacji, na samym tylko tym wydarzeniu, tylko coś trzeba zrobić. I no chłop, chłop jak to chłop, tak?
No odpowiedź. Zadośćuczynienie.
No widzę trzech, wybudujemy namioty. Namioty to tak jak namiot Arki Przymierza, tak? Coś świętego, coś wyjątkowego. Schowamy do namiotu, będziemy was mieli, będziemy was czcili, będziemy was adorowali, tak? I, i pokazywali, że
A to jest w ogóle bardzo teologiczne, mam wrażenie, że oni już chcieli się z nimi spotkać, oni chcieli z nim przeżyć czas. Że tak naprawdę oni tak jakoś taką intuicją chrześcijańską się już jakoś tak wykazali, no bo w sumie to, co jest istotą, nie? Nasze...
budziła się ta intuicja, budziła się ta intuicja zmartwychwstania.
Tak jest, tak jest. Żeby jednak, tak jak my mamy w tabernakulum, w tym namiocie Jezusa, tak jak oni chcieli też z tym Jezusem, ale i też właśnie z prorokami, nie?
Tak, dokładnie tak. Chcieli ich zatrzymać przy sobie yy, i chcieli tą, tą chwilę chcieli zatrzymać przy sobie, żeby w niej trwać. I na ten moment oni myśleli, że to już wystarczy. Że to już jest ten moment, to już jest to epicentrum wyznawania wiary w Jezusa i że to już wystarczy, że to już nic więcej ich nie spotka, tak? Za chwilę słyszą głos z nieba, to już w ogóle potwierdzenie wszystkiego, co już się zaczyna dziać. To jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie, tak? Jego słuchajcie i, i, i wskazanie na samego Jezusa, którego mają, mają słuchać.
Ale kolejno tak myślę, ale kolejno tak myślę sobie, Piotr to był taki, no wiadomo, biznesmen, troszeczkę, no bo wiadomo jak to rybak, to musiał być biznesmen, ale on czuł w Jezusie takiego lidera, takiego politycznego.
Nagle wszystko znika.
I może on ten namiot chciał, żeby oni postawili, no może jakąś zrobił naradę, no mamy wielkich proroków, niebiosa nam sprzyjają, ewidentnie, możemy zmienić to, możemy wygnać tych Rzymian z tej Jerozolimy, możemy coś poczuć potęgę, nie?
Dokładnie.
On już tu mógł się naradzać, tu już jak z generałami.
My możemy, my możemy tylko te, te odczucia domniemać sobie, tak? Co czuli apostołowie, ale na pewno w Jezusie,
No. Znaczy w, szer- w szerszym kontekście, patrząc na samego Piotra już mówię, nie?
w Jezusie, czy, czy święty Piotr, ale podejrzewam, że wszyscy, czy święty, święty Piotr jako ten pierwszy, tak? Na pewno liczyli na to, że to będzie ta przemiana polityczna. Oni nie oczekiwali Mesjasza, który, który duchowo będzie ich uzdrawiał, tylko oczekiwali Mesjasza posłanego z nieba, cudownego, tak jak dzisiaj widzimy w kontekście, cudownego, który zwołał Eliasza, Mojżesza i jeszcze pewnie wielu by tam zawołał i zaraz będzie rewolucja, zaraz będzie się działo, będzie powstanie i, i Rzymianu, Rzymian przepędzą i nagle będzie Jerozolima i okoliczne wsie miasta będzie wolne, cała Ziemia Święta i nagle będziemy u siebie, tak?
No właśnie.
Będziemy mieli swoich, będziemy ich teraz czcić właśnie i, i adorować.
Znaczy mnie tu jeszcze ciekawi w ogóle to, że oni stwierdzili, dobrze tu jesteśmy. <laughs> Jakby <laughs> oni zrozumieli, że to jakieś zrządzenie losu, że nie, nie zrozumieli tego, że to Jezusa plan był, żeby oni to zaczęli, tylko oni myśleli, o kurczę, ale Jezu, akurat ci się tak zachciało przemienić, akurat w tym miejscu, przypadkiem, a my tu jesteśmy, to ale szczęśliwy traf, dobrze jesteśmy, to teraz możemy tutaj razem pobyć, kurde, ale mamy to szczęśliwe życie, nie?
Dokładnie. W innym tłumaczeniu jest tak dosłownie napisane: Rabbi, dobrze, że to my tu jesteśmy <laughs> i możemy tu postawić trzy namioty, bo jakby inni przyszli, to pewnie by tego nie zrobili.
No. <laughs> Tak.
<laughs> I oni w ogóle nie zareagowali być, ale my zareagujemy i coś zrobimy, nie? To jest też taka, taka euforia szczęścia, kiedy, kiedy zaczyna się coś dziać ciekawego, kiedy, kiedy dostrzegamy jakieś, jakieś inne rzeczywistości, których się może spodziewamy, albo marzymy, albo mamy nadzieję i zaczyna się to urzeczywistniać.
To my, tą elitą. Że my, my tak czujemy wtedy, że jesteśmy w takim centrum świata.
Czujesz się jak, czujesz się wyjątkowy, nie?
Że my, ojej, tak, czuję się wyjątkowo, jestem na jakimś takim wydarzeniu, jak na przykład to, co przeżyliśmy w wakacje, Światowe Dni Młodzieży. No, no przecież tutaj jest teraz chrześcijaństwo, tu jest, tutaj są, tu jest katolictwo.
Tak. W ogóle. Pana Boga za nogi złapaliśmy.
Tak jest, my tutaj potrafimy ścieżki wskazywać Kościołowi, gdzie ma iść, jak ma, jak ma dziać się tutaj, jak w synodzie.
<laughs> Ojcowie Soboru.
Tak.
<laughs> Synodalni.
<laughs>
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Młodzieżowi, ojcowie soboru.
Jest taka, <laughs> mimo swoich lat.
<laughs>
Ale dokładnie to jest ta sama euforia, tak? Euforia szczęścia, euforia radości, bo, bo jest to doznanie y, takiego realnego działania Pana Boga, tak? Y, I oni przeżyli to samo, my też to przeżywamy. Myślę, że przy każdym nawróceniu, y, przy każdym takim autentycznym spotkaniu z Panem Jezusem, takim żywym, tak? W żywym kościele, w żywej wspólnocie, y, jest ta euforia, jest ta radość, tak? Tylko grozi nam jedno, grozi nam właśnie takie zatrzymanie się i zapomnienie o tym, co żeśmy przeżywali. Dopóki z tym czegoś nie zrobimy, tak jak apostołowie chcieli postawić namioty, ci trzej, dopóki my czegoś z tym nie zrobimy, to też nie będziemy, nie będziemy usatysfakcjonowani. Chcielibyśmy coś przemienić, to duchowe doznanie przemienić w real, tak? W jakąś rzeczywistość, której, której chcielibyśmy dotknąć, złapać i już, i mamy to, nie?
I to, I to jest właśnie, mi się wydaje, takie już centralne pytanie odnośnie tego wydarzenia. Co my byśmy zaproponowali Jezusowi, gdybyśmy się spotkali w tym miejscu, nie? Czy byśmy go zapytali? Czy byśmy właśnie chcieli teoretycznie zbudować ten namiot, czyli można powiedzieć, że posłużyć mu. Chcemy ci teraz wam służyć, nie? Czy, czy jak byśmy się zachowali?
Czasami myślałem o tym, jak byśmy się zachowali, gdyby Pan Jezus, zresztą pewnie nie ja sam, ale gdyby Pan Jezus przed nami stanął, tak rzeczywiście realnie, gdyby się objawił i co my byśmy wtedy zrobili, jak byśmy zareagowali?
No tak, no.
Czy byłaby to skrucha i, i jakieś uznanie wyższości Pana Jezusa, żal za grzechy, czy może byśmy upadli na kolanach, czy może nawet głową, do, twarzą do ziemi, tak? W naszej tej słabości, w naszym takim, w takiej małości. Czy może byśmy chcieli coś zrobić wreszcie? O nie, Panie Jezus, jesteś. Jak jesteś, to, no to my teraz już będziemy działać. Ja już teraz będę wierniejszym księdzem, <laughs> będę lepiej działał duszpastersko, bo już wiem, już Cię widzę, już wiem, ogarniemy to, nie?
Wierzącym.
Już teraz Ci pomogę to ogarnąć, nie? Już byśmy chcieli tak czuć kogoś za sobą, nie? Że jednak to jest takie potwierdzone, ale
Z drugiej strony boimy się.
tak.
Jeny, a tak mam swoje życie, jak święty Augustyn. Żyje we mnie dobra wola i zła wola, nadal one razem współgrają gdzieś tam. No ale nawróć mnie nie dzisiaj, tylko jutro.
Tak, dokładnie.
<laughs> Spraw, żebym jutro stał się wierzący.
<laughs>
<laughs> A tutaj nagle pac i Pan Jezus, no i trzeba dzisiaj jednak. Dzisiaj nadszedł ten jutrzejszy dzień.
Dokładnie. Ale zobaczmy, co dzieje się dalej. Dalej dzieje się to, że wszystko znika. Wszystko znika i oni zostają z samym tematem zmartwychwstania, czyli oprócz rzeczywistości, których dotykamy, duchowych uniesień, yy, jakichś fajerwerków, tych takich momentów yy, uniesienia duchowego, no zaczynamy wchodzić w normalną rzeczywistość i zaczynamy, i oni zostali z duchową rzeczywistością. To nie było coś, co się zmaterializowało. To nie były te trzy namioty postawione.
Tylko to zostali z rzeczywistością duchową, z którą my też się przecież mierzymy, tak? W dzisiejszych czasach, kiedy racjonalizujemy wiarę, kiedy ją relatywizujemy podług, według naszych potrzeb, według naszego takiego egoistycznego podejścia do życia i indywidualistycznego, tak? Kiedy byśmy chcieli prawdę mieć tylko po swojej stronie, nie licząc się z prawdą Jezusa, gdybyśmy to tak wszystko zracjonalizowali, to nie potrzebujemy wiary. Bo wiara będzie wtedy czymś moim prywatnym, tak? Będzie, będzie, już nie będzie spotkaniem z rzeczywistością, której nie znam, tylko będzie czymś, czymś racjonalnym, czymś, co już wiem. Wiem, że Jezus jest, wiem, że działa, prawda jest taka, którą ja sobie ustaliłem i teraz ja już nie potrzebuję wiary w tym momencie. A oni, nasi bohaterowie dzisiejszej Ewangelii, zostali z wiarą w zmartwychwstanie. Zostali z tą nadzieją, tak, pobudzoną wiarą. Ta wiara umocniła się przez to objawienie, które się stało, przez to przemienienie Pana Jezusa. Ona się tylko umocniła. I oni wtedy uwierzyli Jezusowi, tak? A, te, a po tym, po tym uwierzeniu Jezusowi w Jego mesjańskie, mesjańskie posłanie zaczynają analizować zmartwychwstanie. Zaczynają o tym myśleć, zaczynają to definiować w swojej duszy, tak? Jak to ma być, co to, co to będzie to zmartwychwstanie, tak? I kiedy to przyjdzie, jak to będzie wyglądać.
Nie wiem, czy oni tak tam myśleli już. No to takie dla mnie jest... To już my to tak wiemy.
Dokładnie, ale, ale po tym, po tym zachowali to dla siebie, zastanawiali się, co to jest zmartwychwstanie. Możemy sobie gdzieś tam wydedukować, że jednak się zastanowili, tak?
No to jest ciekawe. Oni tak właśnie by chcieli pomyśleć, chwilo trwaj.
Myślę, że tak by chcieli. My też byśmy chcieli.
Nie? No.
Czy właśnie światowy, kontekst Światowych Dni Młodzieży, tak? Nie chcielibyśmy, żeby to zostało? No chcielibyśmy w tym trwać, zostać i niech sobie będzie, nie? I było, było fajnie, była fajna wspólnota, fajni ludzie, było wesoło, radośnie i było w tym wszystkim dużo wiary, dużo miłości takiej Boga i bliźniego, tak? Zostań, chwilo zostań. Za chwilę to Pan Jezus zabiera, wracamy do szarej rzeczywistości i toczymy normalne życie. Bój o, norm- o Pana Boga w normalnej, szarej rzeczywistości, tak? No bo to jest bój, to jest walka.
W tą niedzielę to jest, która? Już druga niedziela?
Druga niedziela Wielkiego Postu.
Druga niedziela Wielkiego Postu. Co teraz możemy zostawić na tą drugą niedzielę naszym słuchaczom?
Myślę, że możemy wszystkim słuchaczom życzyć y, takiego głębokiego przeżycia spotkania z Jezusem, tym rozświetlonym, jak dzisiaj w Ewangelii, w tej niedzielnej. I możemy naszym słuchaczom życzyć, aby potrafili tą chwilę spotkania z Jezusem wypuścić, żeby nauczyć się żyć według Jezusa w tej naszej szarej, zwykłej normalności. Żeby nauczyć się żyć Jezusem i tworzyć tą rzeczywistość Bożą w swoim życiu w takiej szarej, normalnej rzeczywistości, nie stawiając namiotów, ale, ale budując ją w głębi serca.
A ja myślę tak sobie, że ten teraz ciężki okres Który no, jakby przyjmujemy, przyjmujemy sobie tą skruchę w sensie w Wielkim Poście, żebyśmy po prostu cały czas wracali jakąś myślą do takiego naszego momentu spotkania, żebyśmy się tym żywili i żeby to nam dawało siłę na dojście na Golgotę.
Musimy pamiętać o doświadczeniu Pana Jezusa w naszym życiu, o tych wszystkich spotkaniach, które, które już były, czyli pielęgnujemy pamięć o tym wszystkim, co Pan Jezus w naszym życiu zrobił, a żyjemy tak jak apostołowie nadzieją zmartwychwstania, czyli mamy pamiętać o działaniu Pana Jezusa w naszym życiu, ale też żyć tym, co Pan Jezus obiecał nam na przyszłość.
Tak jest. Dziękujemy Wam dzisiaj za to spotkanie i zapraszamy Was do kolejnych odcinków. Obserwujcie nas i życzymy udanej niedzieli z Bogiem.
Z Bogiem, szczęść Boże.